Witamy naszych widzów w informacjach telewizji Dami z Legnicy. Dziś powiemy m.in. o wyjątkowym wydarzeniu w Akademii Rycerskiej oraz o projekcie, który sprawi, że Kunice staną się jeszcze bardziej atrakcyjne. Zapraszamy. Zakład Hydrotechniczny Oddział KGHM Polska Miedź S.A. obchodził swoje 25-lecie. W sali maneżowej Akademii Rycerskiej w Legnicy odbyła się wyjątkowa uroczystość uświetniająca to ważne święto. Załogę wyróżniono odznaczeniami, zaś Zakład Hydrotechniczny od teraz ma swój sztandar. Jak podkreślał podczas Akademii Przemysław Nowak, dyrektor Zakładu Hydrotechnicznego, oddział to przede wszystkim załoga.
To 420 osób stanowiących ten oddział, które dbają o to, żeby codziennie kopalnie mogły wydobywać prawie 30 milionów ton rudy rocznie. To dzięki temu oddziałowi cały ciąg może prawidłowo funkcjonować. ZWR-y mogą produkować koncentrat, huty mogą wytapiać miedź. To pracownicy w trzech kategoriach, czyli eksploatacji, inwestycji oraz działu monitoringu, zabezpieczają funkcjonowanie całego KGHM-u. Za to należą się im szczególne podziękowania, im rodzinom. Jubileusz 25-lecia to też jest okazja do szczególnych podziękowań wszystkim podmiotom, które współpracują, które dbają o bezpieczeństwo i o rozwój oddziału, a tym samym całej spółki.
Innowacyjne technologie, restrykcyjna polityka bezpieczeństwa, przestrzeganie najwyższych standardów środowiskowych, stałe doskonalenie procedur, zwiększanie efektywności zagospodarowania odpadów, otwartość na nowe rozwiązania techniczne i poczucie odpowiedzialności za otoczenie to wyróżniki Zakładu Hydrotechnicznego, jak podkreślał Dariusz Świderski, wiceprezes do spraw produkcji KGHM Polska Miedź S.A. Produkcja miedzi nie byłaby możliwa bez tego ważnego oddziału.
Około 93% wydobywanej przez nas rudy miedzi jest niewykorzystywane. Odpady pozostałe po procesie flotacji, ponad 30 milionów ton rocznie, muszą być w bezpieczny i ekonomiczny sposób zagospodarowane. To najważniejsze zadanie Zakładu Hydrotechnicznego, z którego oddział wywiązuje się znakomicie. KGHM przyjął strategię 4E: efektywność, elastyczność, przemysł i ekologia. Każdy z tych elementów znajdziemy w pracy załogi Zakładu Hydrotechnicznego.
Zakład Hydrotechniczny ma przed sobą ważne wydarzenie – otwarcie nowej kwatery południowej, której rozbudowa trwa od maja 2018.
W Kunicach realizowana jest koncepcja zagospodarowania linii brzegowej Jeziora Kunickiego, które ma powierzchnię około 100 hektarów. Jezioro to cieszy się ogromną popularnością wśród mieszkańców regionu.
My jesteśmy za tym, żeby to jezioro odwiedzało, czy tutaj odpoczywało na tym jeziorze jak najwięcej ludzi. Nie tylko naszych mieszkańców, ale ludzi z zewnątrz. Przyjeżdżają tutaj weekendy, w dni wolne od pracy, setki tysięcy ludzi w okresie całego roku.
Promenada nad Jeziorem Kunickim ma za sobą już realizację dwóch etapów.
Jest to około kilometra nowej promenady z fajnym wyposażeniem, w ławki, do odpoczynków, leżaki, nasadzenia. Zmieniliśmy nasadzenia również starych drzew. Posadziliśmy kilkadziesiąt nowych, pięknych klonów.
Gmina chce realizować dalsze etapy tego zadania.
W przyszłości chcielibyśmy, żeby tą promenadę zrobić dookoła jeziora. A będzie to 5 kilometrów przepięknej ścieżki, promenady spacerowej do wykorzystania przez rowerzystów. Myślę, dla tych, co chodzą z kijkami również.
Pojawia się jednak problem techniczny w wykonaniu projektu.
Przeprowadzenie promenady na odcinku około 150-200 metrów ulicą Słoneczną jest niemożliwe do realizacji, bo w tym okręgu, w tym obszarze znajdują się na przykład zakłady, jest zakład mechaniki samochodowej, jest stolarnia, są prywatne działki wypoczynkowe. No i taki pomysł zrodził się mi, no i nam tutaj w gminie, żeby ten odcinek ominąć promenadą na wodzie, czyli na palach.
Pomysł spodobał się również właścicielowi jeziora, czyli Skarbowi Państwa. W imieniu wojewody obowiązki związane z jeziorem wykonuje starostwo powiatowe.
Mam takie przyrzeczenie, jeśli będziemy widzieli, ile to kosztuje, i zrobimy więcej informacji, uzyskamy więcej informacji o możliwości realizacji, to możemy liczyć na pomoc ze strony pana wojewody, pana starosty. No i oczywiście my też jako gmina partycypowalibyśmy w kosztach realizacji tego zadania.
Promenada byłaby na palach, drewniana o szerokości około 2 metrów i długości 370 metrów. Będzie ona odsunięta od linii brzegowej o kilkanaście metrów. W planach jest odpowiednia wysokość promenady z trzema miejscami widokowymi. Pojawiły się jednak pewne sygnały niezadowolenia wśród mieszkańców.
Kwestia wyjaśnienia. Nie będziemy promenady umieszczać w linii brzegowej, tylko będzie odsunięta kilkadziesiąt metrów od linii brzegowej. Mieszkańcy, którzy mają swoje ośrodki wypoczynkowe i mają swój sprzęt pływający typu kajaki, łódki, I inne pływające jednostki będą na pewno swobodnie mogli wypłynąć z tego, bo przewidujemy mniej więcej w połowie tej promenady taką zwyżkę zrobioną, pod którą przepłyną wszystkie jednostki wodne, które by tam mieszkańcy mają czy posiadają i z których korzystają.
Promenada podniosłaby znacznie walory Kunic jako miejsca atrakcyjnego dla turystów. Należy podkreślić, że nad Jeziorem Kunickim odbywa się szereg imprez, które ściągają na ten teren mieszkańców tak naprawdę całego kraju. Technologie świata, ich rozwój, robotyka, automatyka, transformacja energetyczna i sztuczna inteligencja to tematy podejmowane podczas konferencji Mastres and Robots Industry Edition w Polkowicach. Wydarzenie miało miejsce w Zagłębiu Miedziowym z okazji 60-lecia KGHM Polska Miedź S.A. Miedziowa spółka jest elementem, bez którego wszelkie technologie i ich rozwój nie byłyby możliwe.
Miedź i półprzewodniki to są dwa najważniejsze elementy w rozwoju technologii i musimy je absolutnie mieć. Więc tutaj KGHM rzeczywiście bez pracy na pewno nie będzie. Przyszłość będzie niosła dużo więcej technologii, więc dużo większe zapotrzebowanie na miedź również.
Podczas konferencji podejmowano tematy podzielone na panele: przyszłość energii, transformacja cyfrowa i innowacje oraz sztuczna inteligencja, robotyka i automatyzacja. Wydarzenie miało charakter hybrydowy, stacjonarnie wzięło w nim udział około 200 osób. Kolejne kilkaset mogło śledzić wykłady i brać udział w dyskusji w trybie online.
Mówimy o nowych technologiach, a nowe technologie potrzebują miedzi, więc tak jak zgodnie z naszym hasłem na 60-lecie przyszłość jest z miedzi, to wszystko się ze sobą wiąże. Ale żebyśmy utrzymywali swoje pozycje, przypomnę, siódme miejsce na świecie, jeśli chodzi o produkcję miedzi, drugie, jeśli chodzi o produkcję srebra, musimy się rozwijać i szukać nowych technologii, które pozwolą nam realnie i efektywnie wykorzystywać nasze złoże, które mamy w Zagłębiu Miedziowym.
Do Zagłębia Miedziowego zjechały światowe sławy związane z energetyką, robotyką, transformacją i sztuczną inteligencją. Wśród prelegentów był m.in. Rames Nam, mówiący o inwestowaniu w transformację energetyczną. Wystąpił również Arash Azami, mówiący o nowym podejściu do gospodarki, podkreślający, że nie pieniądze, ale energia napędza świat. W panelu na temat transformacji cyfrowej i innowacji można było posłuchać m.in. Davida Grama, którego wykład nosił tytuł Od korporacyjnego giganta do zwinnego ekosystemu. Gates Polska w Legnicy świętuje 20-lecie istnienia. Firma znajdująca się w strefie ekonomicznej zaczynała od 150 pracowników. Dziś zatrudnienie znajduje tam 1100 osób. Gates Polska to część firmy Gates Corporation, która istnieje od ponad 110 lat. Powstała w Denver w Stanach Zjednoczonych.
Zaczęło się to od opon do samochodów, wtedy automobili. Natomiast myślę, że największym przełomem dla firmy Gates było to, że Charles Gates wynalazł pasek klinowy, gumowy pasek klinowy, który de facto funkcjonuje dzisiaj na rynkach. Firma rozwijała się jako firma prywatna przez wiele lat w Stanach i mniej więcej w latach 60. ubiegłego wieku rozpoczęła też ekspansję globalną.
Gates najpierw pojawiła się w Belgii, Niemczech, Francji i Szkocji, by potem w Polsce w Legnicy zacząć powstawać w 2000 roku. Produkcja ruszyła w 2001.
Dzisiaj Gates Polska jako część Gates Corporation jest największym zakładem produkcyjnym w Europie, jeżeli chodzi o grupę Gates, drugim na świecie co do wielkości, jeżeli chodzi o Gates Corporation. My specjalizujemy się głównie w przemyśle gumowym. Nasze główne produkty to produkty związane z przetwórstwem gumy. Produkujemy paski szeroko pojęte dla przemysłu industrialnego, dla przemysłu samochodowego, jak również węże hydrauliczne.
Dużo więcej informacji na temat tej ciekawej firmy, jej historii i kierunków rozwoju będzie można już wkrótce zobaczyć na naszej antenie w programie z cyklu Okiem kamery. Warto podkreślić na koniec, że Gates Polska wciąż chętnie przyjmuje do pracy. W legnickiej siedzibie zatrudnienie znajdzie kolejnych 100 osób, które mogą liczyć na rozwój, szkolenia i awanse. Dziś to już wszystko, co przygotowaliśmy dla naszych widzów. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy na kolejne wydanie naszych informacji już za tydzień.